Zapraszamy do zadawania pytań.
Dzień dobry, Iwo.
Dzień dobry.
Iwo, grasz w piłkę już wiele lat, miałeś wielu trenerów. Nowego trenera ma teraz Wisła. Powiedz, jak wiele nowy trener może zmienić w ciągu paru dni?
Powiem tak, że nie może wielu zmienić na taktyce czy czemuś innym, bo to potrzebuje czasu, żeby przekazać zespołowi, co by on chciał, ale to jest zawsze taki pozytywny szok na zespół, bo każdy zawodnik, który był w innej pozycji niż co chciał z trenera, który prowadził przez ostatni czas, chce udowodnić, że nie zasłużył na tej pozycji i powiem tak, że nowy trener na pewno da szansę tym, którzy ostatnio grali, bo nie chcę wielu zmieniać, ale w przyszłości na pewno szansę otrzymają ci zawodnicy, którzy w ostatnim okresie grali mniej, także ci zawodnicy chcą się pokazać, że zasłużyli na więcej szans do grania, a tak samo ci, którzy grali cały czas, chcą pokazać, że właśnie oni zasłużyli i na pewno jest taka rywalizacja znów większa, także to jest taki, mówię, pozytywny szok, wszyscy znów zaczynają coś tam z większą chęci pokazywać i tyle, ale także sam trener może coś przez parę dni dać nowego, nie sądzę.
Po meczu ze Śląskiem trener Berg bardzo się cieszył, że wreszcie będziecie mieli tydzień na przygotowanie do kolejnego meczu. Więc jak to było po raz pierwszy od kilku miesięcy przygotowywać się spokojnie do kolejnego ligowego spotkania?
No powiem tak, z jednej strony żalujemy tego, że już nie gramy co 3 dni, ale z drugiej strony teraz mamy się skupić na to, co jest najważniejsze, na Mistrzostwo Polski, Puchar, tak samo nie odpuścimy. I mieliśmy teraz naprawdę ten tydzień za nami, tydzień, gdzie bardzo dobrze pracowaliśmy na treningach, że takich treningach nie było w ostatnim okresie, bo naprawdę graliśmy co 3 dni, to były albo treningi regeneracyjne, albo taki przedmeczowy. A w tym tygodniu już było tak, że mogliśmy po prostu popracować jak, nie powiem aż tak ciężko jak na obozach, ale trudniej i mocniej niż w ostatnich tygodniach.
Iwo, jak przychodziłeś do Polski 5 lat temu, to Wisła była mistrzem w tym pierwszym sezonie. Natomiast teraz ten klub tak trochę odpływa w niebyt. Coraz większe problemy organizacyjne, finansowe. Sportowo też nie jest kolorowo. Czy dla was nadal to jest mecz tak prestiżowy, jak to jeszcze było parę lat temu?
Powiem tak szczerze, klasyki czy derby zawsze zostaną derby. Nieważne w jakiej sytuacji się znajduje odpowiedni klub i mecze z Wisłą czy z Lechem to zawsze będą derby, tylko że trochę żaluję, że w tej sytuacji jest Wisła, nie tylko przez to, że może widowisko nie będzie aż takie, może kibice nie uważają, że to są aż takie mecze jak kiedyś, ale my uważamy, że to i nadal jest Wisła, że są bardzo ważne wygrane mecze w takich meczach, ale mówię, żaluję, że Wisła nie jest aż tak silna jak kiedyś, bo potrzebujemy mocniejszych rywalów i w lidze, i żeby polskie drużyny też grały ważniejsze role w europejskich pucharach. Ale mówię, to już jest ich problem. My nie chcemy, chcemy, żeby Legia została na tym poziomie, gdzie teraz, nadal żeby byli coraz lepsi, a to, co się dzieje w innych klubach, to już nie jest w naszym zasięgu i nie możemy nic im pomóc.
Dzięki.
Cześć, Ivica.
Tak.
Słuchaj, to chciałem zapytać w takim razie, czy wspominasz jakiś mecz z Wisłą, który do tej pory zagrałeś, bo już kilka ich było, jakoś szczególnie? Zapadł ci któryś w pamięć?
No, powiem, ta wygrana 5-0 bardzo, bardzo fajnie smakowała. <clears throat> Nie ukrywam, że wolałbym, żeby było tak w sobotę, ale jak coś ważniejsze są 3 punkty niż żeby powtórzyć taki wynik z tego meczu, ale jakby się udało jakaś wysoka wygrana, to bardziej smakuje, szczególnie żeby się jeszcze dodatkowo pompować do następnego meczu.
A powiedz, Ivica, bo już było pytanie o trenera, o nowego trenera Wisły, czy to wam w jakiś sposób komplikuje przygotowania do tego meczu? No bo jeszcze tydzień temu wiedzieliście, czego się spodziewać, wiedzieliście, jak zagra rywal, dziś już jest jakaś pewna niewiadoma.
No powiem tak, że Wisła nie ma wielu, wielu tam zawodników, co oni mogą zmienić, i szczególnie, że teraz jeszcze Głowacki i Sadoch nie będą grali. Oni nie mają aż tyle do wyboru i z tej rotacji, tylko w zależności to jest niewiadoma, Jaką taktykę wybierze nowy trener i czy może jakiś zawodnik zagra na innej pozycji, ale prawie to zostają wszyscy ci sami zawodnicy, którzy by grali i jakby Franek Smuda został trenerem. Mówię, tylko teraz nie wiadomo, ale wszystko się dowiemy w niedzielę. Nam w ogóle nie zrobiło żadnych problemów do przygotowania do tego meczu.
Filip Jastrzębski, Polskie Radio. Chciałbym, żebyś powiedział parę słów właśnie o rywalu. Czy już przygotowujecie się, czy już jakby jesteście zapoznani z tym, jak gra Wisła? Chciałbym, żebyś wymienił kilku zawodników, których śledzicie, można powiedzieć, bardziej. I chciałbym, żebyś powiedział to w kontekście tego, że jeszcze Wisła w tym roku nie wygrała meczu ligowego, bo myślę, że to jest chyba kluczowe.
No kluczowe, bo Wisła ma swoje umiejętności i swoją jakość. Dlaczego nie wygrali, to już jest ich problem, ale na pewno oni będą się starali, bo walczą nawet teraz zagrożenie, żeby złapać się w tej ósemce i w każdym meczu będą szukali dodatkowych punktów. Mówię, to są ich problemy. My zrobimy wszystko, żeby tych punktów nie mogli szukać tutaj w Warszawie. A ich zawodnicy, którzy są tak, by się mogli wyróżnić, to oczywiście zawsze jest groźny Paweł Brożek. Semir Štilić ma mega umiejętności i nie powiedziałby teraz, że on jest w kryzysie, po prostu jak cały zespół nie gra, ciężko jest i jemu się wyróżnić. Arek Głowacki jest liderem tego zespołu, który nie będę grał. Sadloch w zeszłym sezonie, w zeszłej rundzie bardzo dobrze się <clears throat> prezentował. Mówię, oni są dobrym zespołem, nie mają aż taką szeroką kadrę, ale jeszcze kilka razy powtarzałem, to są ich problemy, nie mamy się tym martwić.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, za chwilę druga część trener Berg. Dziękujemy.
Dziękuję.